Długo Papkin coś nie wraca. Rejent siedzi jak lis w jamie, skąd wykurzyć ciężka praca, skoro wody robić zechce. Jesteś przecie. I cóż, rejent, będę wiedzieć?
Przyjął grzecznie, kazał siedzieć, podał wina i zieleniaka.
Otruł pewnie. No, jakże przyjął me wezwanie? Aha! Coś tu się dowiem. Dyndalski? Dyndalski! Dyndalski! Pod stolina u rejenta. I że chce pójść za Wacława? Ojej, niedoczekanie. Hola, hola, nie tak zrobię. Lepszą zemstę przy sposobie. To są wszystko z mydła bańki. Ale je trzeba zażyć z mańki. Bylem Wacka dostał siatkę, mam dla niego dobrą klatkę. Siadaj, waść, tu. Smaczaj pióro, będziesz pisał po mym słowie.
Stawiam tytle niezbyt skoro.
Właśnie babskiej trzeba ręki. Teraz trzeba pisać właśnie jakby Klara do Wacława. Bardzo proszę. Mocium panie, mocium panie, me wezwanie. Mocium panie, wziąć w sposobie, ufność sobie. Mocium panie, waszmość pana, która lubo mało znana. Czytaj waść.
Bardzo proszę, mocium panie, mocium panie, me wezwanie, mocium panie, wziąć w sposobie, mocium.
Niech ci czarci chwycą. Taką pustą mózgownicą? Mocium panie, cymbał pisze.
Jaśnie pana własne słowo.
Milcz waść, przepisz to na nowo. Mocium panie, opuść wszędzie.
Z tych kawałków trudno będzie.
A ty idź mi, wypraw Rózię. Niech do Milczka wkraść się stara, niech młodemu Wacławowi, no wiesz, pan mistrzowi powie, że go prosi pana na klas. Sam tymczasem zwiń się skrzętnie. Kilku ludzi po tyłu było mu postaw w krzakach. Łapy z capy z niego chwycą, a niech później chce związać mogą. Rusz się.
Ała! Tutaj! A! A!
I cóż złego mi się stanie? Widzę dużo przeciwnika, lecz nie myślcie, że się boję.
Więc daj więc baczność na me słowa. Rejent wykradł narzeczonę i chce tobie dać za żonę. Miałby triumf w tym sposobie, ale ja umiem radzić sobie. Albo do, lub do turmy pójdziesz na dno, gdzieże siedzisz ciężko zgadną. Albo rękę oddasz szklarze. Będzie zemsta doskonała. Tak się skończy sprawa cała. Ha, ha, ha.